Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bezi, to jest kolejny odcinek z gry Gothic trzy i w dzisiejszym odcinku idziemy zabić smoki pod Cape Dun, a następnie ruszymy do Groka zobaczyć, czego orkowy przywódca z Geldarn od nas chce. Podróż na, nasza podróż do Varantu nieco się wydłuży, jak widać. What the fuck, widzicie to? Po lewej stronie ekranu. What the f... Dobra. Dzisiaj zbieramy wszystko, no bo jakby inaczej. Są tutaj dwa smoki. Oraz mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo skarbów, oczywiście. No i pełzaczy. No ale my jesteśmy bardzo silnymi wojownikami, znaczy wojownikiem, bardzo silnym wojownikiem jestem. Czemu zawsze wszystko mówię w liczbie mnogiej? Nie rozumiem tego. Dobra. Ktoś jeszcze coś ode mnie chce. Nie, nikt do mnie nie biegnie, dobra. Dobra. Trochę goblinków do zabicia jest. Hmm. Dobra, jeden. Póki co. Jaskinia dosyć duża jest. Nie tylko tu są ten... Nie tylko gobliny, znaczy nie tylko smoki, gobliny. Pełzacze, chyba ogry też są. I inne jakieś tam ciekawe stwory, stworki. Otwieraj ten kufer. Niespecjalnego. Mało tutaj klatek mam, dwadzieścia sześć. No ale to jednak Gothic trzy. No chodź następny, chodź. Ziomeczek. O, what? Ale ich dużo jest. Nie wiem, że aż tyle. Ale dobra. Czym więcej, tym lepiej dla nas. Więc do trzystu siły trzeba dobyć, aby pójść po najlepszy pancerz, który jest za darmo. I nie musiałbym kupować żadnego innego, bo no, nie mam zamiaru kupować innych pancerzy, bo tamten pancerz jest neutralny, co najlepsze. Na każdej frakcji, więc możemy spokojnie nim y, chodzić między asasynami, y, koczownikami, buntownikami, najemnikami, nordmarczykami. Nikt nie będzie nam nic za złe miał. Bo ten pancerz jest naprawdę świetny. Jest to pancerz łowcy smoków. Y, ten najlepszy z Gothica dwa, co był. Również on tutaj jest najlepszym pancerzem. Y, więc jako tako, no, postaram się go zdobyć oczywiście.
No i go zdobędę oczywiście. Chciałbym go, chciałem zawsze go zdobyć przed wyjściem z Myrtany, ale wątpię, że mi się to udało, bo do trzystu siły dobić, no... Brakuje mi trochę punktów, jednak mi brakuje. Aczkolwiek no jest szansa, może się uda, może nie. Ja stąd przyszedłem, dobra. Tam są ogry, jak już widać jak se chodzą fajnie. No ale no nie wiem, może się uda, nie wiem. Zależy ile questów i ile rzeczy tutaj powbijamy, expa i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek mogę jeszcze wybić orków sprzed Vengardu. Wtedy bym był, no naprawdę miał dosyć sporą ochronę przed potworami krążącymi po Varancie oraz w Ponordmarze, co by było dosyć dobre. Dwa ogry, nie problem. O, nie wyjdą tędy, one się wrócą. O, jednak wyszedł jeden. O, nawet dwa. Zmieniaj broń. Dobra, proszę bardzo. I teraz idziemy sprawdzić, co nasze ogry tam miały. Jak widzicie, trochę tu jest tego w dół. Nawet bardziej niż trochę. Jakbym spadł, to bym się chyba zabił. Z pochodnie, bo nic nie widzę. Ale to już pewnie w ogóle, bo YouTube... Bo to YouTube. No, po prostu, bo to YouTube. Zapisz. No, chyba zabiję tych orków Vengardu. No, po prostu chcę być, wiecie, dosyć dobrze wyposażony. Yy... I tyle, no. Po prostu trzeba to potrafić rozegrać. Yy... To wszystko, czekajcie. Musiałbym... trzydzieści punktów mi brakuje, czy musiałbym mieć sześćdziesiąt punktów? Nie, nie ma opcji, ale wybiję orków spod Vengardu, tak zrobię. Więc no, nasza podróż się wydłuży i to naprawdę bardzo długo. Chyba dopiero za... No, ale cóż. Ktoś takie rzeczy musi zrobić, żeby być bezpieczny. Teraz tutaj zeskoczymy w dół. Kawałeczek. Jaskinia jest wielopoziomowa nawet, znaczy no, nawet po prostu jest. Wow, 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 hop.
To są pełzacze. Hmm, coś mi się pomyliło, bo wiem, że była jakaś jaskinia z ogrem w podobnym, w podobnym miejscu. Chyba to było w Zmierzchu Bogów w tej jaskini, ale nie jestem pewien. Nie chcę tutaj kłamać. A tam jest ogry jednak. O mój Boże, za dużo tego. Ogry. Pełzacze. Gobliny. Nie dzieje się ciekawie. O mój Boże, co? No, no, to cholera żeś tu przylazł, kolego. Chowaj to. Mamy dużo potów, więc możemy cisnąć to wszystko ładnie. No czemu go nie trafiłem? No nareszcie. Chyba tak go najłatwiej trafić. Jest, poszedł. No, czyli jednak była jakaś tam jaskinia z ogrem. Bo ktoś na telefon dzwonił, jakiś nieznany numer, nie chciał mi się odebrać. No nareszcie, Boże. Dziwna mieszanka atakujących mnie potworów. Prawie, że wszystko, co mogło, to mnie zaatakowało. Jeszcze brakowałoby, żeby ten smok tutaj przyleciał. Ale smoki w żadnym gothicu nie potrafią latać. No, w dwójce tam się troszeczkę unoszą, w trójce to już w ogóle. Dobra, zapis. Napij się herbatki. Hop. Bryłka rudy żelaza. Kto? A, gobliny. O! I pełzacz, który nam spadł na dół. Kurde, myślałem, że go ściachnę. O Boże. No, na razie chcę podejść w inną stronę. Gdzie on poszedł? Widzieliście, widzieliście to? Ten goblin łapnął zapałkę i poleciał. Nie tu, matko boska, nienawidzę tego. A zresztą usmażę tego trochę, bo już mi zaczyna brakować. Z osiemdziesiąt tyle, no. I teraz lecą tutaj do nas wszystkie cwele zaraz. No właśnie. Tu mamy zejście już na dół do tych smoków. Ale my jeszcze ogarniemy to piętro tylko. Że tak powiem. Nienawidzę walk ze smokami. Znaczy, z jednym jeszcze da radę, ale z dwoma naraz, ludzisko. Trzeba będzie z łuku cisnąć. Nie widzę innej opcji. Co to jest za miejsce?
<gasps> What the fuck? Jak mnie przestraszył typ. A tam jest jeszcze jeden. Hmm, ciekawostka. Ta, ta, da, da. Jednego zabić. Giń. Matko boska, skąd ich się tu tyle tych ogrów wzięło? Wiem, że była jaskinia z jednym ogrem, ale z trzema. No cóż, niespodzianka. Ciężka gałąź. Nagrobek czyjś. I dwa kufry. Dobra, jedna miksturka, bo tak mamy dużo, mamy pełno fiolek, pełno wszystkiego i możemy robić sobie mikstury ile chcemy. Nie podejdzie, bo jest taki głupi. Musimy podejść do niego. Tego niedorozwiniętego goblina. Czy on tam go walczy z kimś? A nie se walczą. Zaraz tam podejdziemy też im pomóc. A potem sobie zejdziemy na dół. Do smoków i różnych skarbów. Czy ja miałem zero złota? Nie, jakiś chyba, miałem tak przez sekundę, nie wiem. Czyżby gobliny z plecami się nie lubiły? A to ciekawe. I to obstawiali walki czy co, że nie pomagali sobie naraz. I to mamy drugie wejście do jaskini. Od strony plaży, trochę niżej trzeba było po prostu zejść i jest ta, to samo wejście. I teraz pozostały nam nasze kochane smoki, to ja schowam sobie miksturę, bo... Znaczy pół miksturę schowam sobie ten, bo to nie na Dragro, to proszę bardzo. Żrejmy. dwieście siedemdziesiąt. Już prawie, ludziska, już prawie. No widzę naszego kochasia już. Chcę sprawdzić, czy on tutaj dosięgnie kulą ognia, czy nie. O, mój kochany soundtrack. What the f... Oh fuck, man. Mikstura.
Czym wyżej oni nie potrafią tak daleko. Oh, shit! Dobra, potrafią. Chciałem jednego uwalić pierwszo. Ach, cholera jasna. T, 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 t. Jeszcze tylko jeden strzał. Jeden koleżka leży. A drugi się zbagował. Jest. Badum! Wrobiłem się nawet w muzyce. Proszę bardzo. No, jak widzicie, nie było łatwo, nie było też jakoś za trudno. Ale najważniejsze, że się udało. Tutaj dużo ziół. Nie są główną atrakcją tu tego, co tutaj jest, bo tu jest naprawdę dużo skrzyni. Arcy, arcy i nie arcy. To był grzyb. Nie. Ale udało się. Jest, proszę bardzo, początkowe skarby. No i... Pff, mikstury, no przynajmniej wynagrodzenie jakieś tam. To już jest coś. I zaraz będzie trochę więcej tych kufrów. Jak do mnie smo- smoki pilnują?
Możliwe.
No właśnie. A tu mamy również nic specjalnego. Nic się akurat teraz nie trafia. Zrobiliśmy aktualnie wszystkie smoki znajdujące się w Myrtanie. W Nordmarze nie ma jednego, ale w Varancie jest jeden, do którego również dotrzemy oczywiście. Jakby to mogło być inaczej. Ciężka skrzynia, a w niej rubinowe ostrze. Hm. Czyli po prostu trzeba za niedługo nauczyć się otwierania arcy tych skrzyń. Czy mam jakieś punkty? Nie mam, ale zaraz będzie poziom. Czy coś tu jeszcze zostało do grabienia? Raczej nie. Nie widzieliśmy nawet poziomu, więc szkoda. Ale dobra. Pójdźmy teraz do tego Geldern, zobaczyć, co od nas chce Grok. Geldern.
Bo co on może od nas chcieć? Oczywiście to wszystko jest w questpacku, jakby ktoś nie wiedział. Te questy takie, gdzie ja, ja robię za... ja gadam. A nie tego bohaterowie, którzy powinni niby. Hmm, lewitując krzesłem. Ciekawostka. Przesyłają mnie z Faring. Wiadomość z Faring? Pewnie od Kana. Przychodzę do strażnika bramy Gnara. Nakazał mi się spotkać z tobą w imieniu Kana. Intrygujące. Jeżeli dygnitarze wojskowi z Faring zaufali ci, powinieneś być w porządku. Załatwiam sprawy szybko, efektywnie i bez zbędnych pytań. To bardziej przypomina mi cechy zabójcy niż posłańca. A bez wątpienia jest to jakaś zaleta. Jaką misję mam dla ciebie wykonać? Masz iść do szamana Silden. O fuck. Porozmawiaj z Grompelem w moim imieniu. Każdy szaman musi dzielić się z częścią nowej wiedzy z przywódcą. W przypadku ze mną. Grompel nie robił tego od dłuższego czasu. Jak go przekonać, żeby zachowywał się jak należy? Nie próbuj go przekonywać. Każdy, kto skrywa przede mną cenne informacje, winien zostać ukarany. Tym razem, bla bla bla, ja nie mogę go osobiście nakarać, bo kodeks szamanów nie pozwala mi na wymierzenie sprawiedliwości i moim pobratymcom. Co mam zrobić? Hmm, no nie wiem, Mora, ale jest jedno pewne. Grompel mocno wyróżnia się spośród reszty Silden. Mm. Zapotek chce widzieć Grompela martwego. Czy nie byłoby to odpowiedź jakaś kara? Może, Mora, może. Mam wykonać plan Zapoteka? Nie mam pojęcia, dlaczego Zapotek chce śmierci Grompela, ale powinien wiedzieć, jak dalej postępować. Nie zapomnijcie ze mną spotkać, jeśli, jak to się wyjaśni. Zapotek odprężył się, wygląda na zadowolonego. Nawet niewielkie ukryte moce popychają was mory niczym figury na szachownicy. To jest dla mnie oczywiste. Grompel nie żyje, dostał swoją karę. Nie ujawniaj mi, kto go zgładził. Musiałbym zmienić osobę w żywą pochodnię. Jeśli znajdziesz odpowiedzialną Morę, daj jej te zwoje. To powinno wyjaśnić, w jaki sposób umrze. Udopilnuję, by wiadomość została przekazana. Z pewnością ją zrozumie. O tak, tak zrobi. Co teraz? Mam wracać do Faring? Tak, wróć do Faring. Gnar musi dowiedzieć się o tym nieszczęściu. Nieszczęściu. W porządku. <laughs> No cóż, Grompel, znaczy Grok, nie wiem, że my zabiliśmy Grompela tam ja chyba odcinek czy dwa odcinki temu. Więc cóż. Więc no cóż, dobra, lecimy do mm, Faring. I widzę, że odcinek zbliża się ku końcowi. Do, idziemy, no, Grompel został zabity przez nas, Grok o tym nie wie, ale no cóż, Grok nas wynagrodził za to, za wykonanie zadania. Musimy teraz powiadomić Gnara o nieszczęściu, które spotkało niestety Grompela z niezna nieznanych przy przyczyn.
Przychodzę z Geldern. Co masz do zameldowania? Przybyłem w imieniu Groka, by poinformować cię, że szamanowi Grompelowi przydarzyło się nieszczęście. Nieszczęście? Hmm. Buntownicy czy jeden z naszych żądnych potęgi pobratyńców? Hmm. Rozumiem. Kan też zrozumie. Co z nagrodą? Nie pracuję za darmo. To w ogóle nie było brane pod uwagę, Mora. Możesz nawet wybrać nagrodę, ale tylko jedną. Mogę zaproponować tysiąc złotych monet, krusz murok, kuszy najemników lub jeśli chcesz, hełm. Nie zapomnij, Mora, możesz wybrać tylko jedną nagrodę. Daj mi tysiąc sztuk złota. Wiele lżenia, oto złoto, tylko nie daj się oskubać już na samym początku. Teraz i zrób coś pożytecznego, Mora. Dobra. Mogliśmy im, bardzo fajnie im pomogliśmy. Teraz sobie zapiszemy grę tutaj. Chociaż nie odcinek trwa, pukają, wchodzą ludzie, naprawdę zabijcie mnie, dobijcie mnie. Naprawdę staram się bardzo fajnie gra w Gothica trzy, bo zrobiłem już najgorsze prawie, czyli znaczy te najbardziej monotonne rzeczy, czyli chodzenie po, po miastach, w łażeniu. No i teraz tylko wybiję mm, tych orków spod, pod, pod, pod gardło, po prostu przeteleportuję się do Ardei, a następnie tam pójdę. A zresztą już tam się przeteleportuję, żeby jednak odcinek miał te dwadzieścia minut, a nie jednak to dziewiętnaście, coś takiego. No nie wiem jakiegoś licznika niestety, ale taki czas jest chyba idealny dla odcinka, mi się wydaje. Nie za krótko, nie za długo. Wręcz idealnie. No i cóż. Myślę, że odcinek się wam podobał i zapraszam was do kolejnego odcinka z Gothica trzy. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!